Katarzyna Magiera, witam Państwa we wtorek 7 października z naszego studia przy ulicy Floriańskiej i zapraszam na najświeższe wydanie wiadomości, w którym pokażemy m.in. odsłonięcie tablicy upamiętniającej Władysława Suleckiego. Powiemy też o utrudnieniach dla pieszych i kierowców związanych z budową drogowej trasy średnicowej i o skwerze w Wilczym Gardle. Budowa drogowej trasy średnicowej w Gliwicach jest uciążliwa nie tylko dla zmotoryzowanych. W związku z prowadzonymi pracami zamknięte zostały chodniki po obu stronach ulicy Zwycięstwa na odcinku od skrzyżowania z ulicą Dubois do przecięcia z ulicą Fredry. Piesi mogą poruszać się tam jedynie odgrodzonym fragmentem jezdni po jednej stronie ulicy. Budowa DTS-ki wymusiła również wyłączenie z ruchu chodników w ciągu ulicy Dworcowej. Gdy prace wejdą w kolejny etap, ulica Zwycięstwa ma zostać tymczasowo zamknięta dla samochodów, a na ulicy Dworcowej ma obowiązywać zmieniona organizacja ruchu. To będzie zupełnie nowy skwer. Teren u zbiegu ulic Orchidei i Magnolii w Wilczym Gardle ma zmienić się nie do poznania. Plac zostanie podzielony na dwie części, rekreacyjną dla dorosłych i przeznaczoną dla najmłodszych. W pierwszej stanie scena z widownią, siłownia plenerowa i stoły do tenisa. W części dla dzieci pojawi się piaskownica, huśtawki i tor przeszkód z tunelami i zjeżdżalniami. Powstanie tam również górka saneczkowa. Rada Osiedla Wilcze Gardło chce nadać odnowionemu skwerowi nazwę i oddać głos mieszkańcom. Na pomysły, które można zgłaszać e-mailowo i listownie, czeka do 24 października. Najciekawsze zostaną opublikowane na stronie Osiedlowej Rady, a komisja wybierze najlepszy, który zostanie nagrodzony. Wczoraj w Gliwickim Teatrze Muzycznym przyznano tytuł Sprawiedliwy wśród Narodów Świata. To najwyższe cywilne odznaczenie, które jest przyznawane przez Instytut Yad Vashem w Jerozolimie osobom pochodzenia innego niż żydowskie, które z narażeniem życia ratowały Żydów z Holokaustu.
Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że tak ważna i wzruszająca uroczystość odbywa się właśnie w Gliwicach, w naszym mieście. Bardzo dobrze się dzieje, że Instytut Yad Vashem i państwo izraelskie wciąż honoruje ludzi, którzy wykazali się tak szczególną odwagą i tak wielkim humanitaryzmem, dając tak wielką ofiarę w czasach już dość odległych, 70 lat temu.
כמו שאמרו חכמינו, כל המציל נפש אחת, כאילו הציל עולם ומלואו.
Wdzięczność należy się właśnie Sprawiedliwym wśród Narodów Świata za to, że ocalili ocalonych, że ocalili ich dzieci i dzieci ich dzieci. Jak mówią mędrcy w naszym narodzie, kto ratuje jedno życie, jakby cały świat ocalił.
Podczas wczorajszej uroczystości medal i dyplom odebrała m.in. pani Zofia Hübner, która wraz z mężem w 1942 roku zaopiekowała się czteroletnią dziewczynką wyniesioną z lwowskiego getta.
W czasie wojny mieszkali z małą córeczką Ewą we Lwowie. W grudniu 1942 roku przyjęli pod swój dach od nieznajomej kobiety czteroletnią żydowską dziewczynkę, wyniesioną z getta. Nadali jej nową tożsamość i odtąd nazywali Ludką. Ocalona, po wojnie wyjechała do Izraela i straciła kontakt z Hübnerami. Obecnie nazywa się Lea Simchai. Przybrane wojenne siostry Ewa i Ludka odnalazły się dopiero w 2013 roku po wielu latach poszukiwań.
אני עומדת פה נרגשת כפי שלא.
Dzisiaj, stojąc tu przed Państwem w tych okolicznościach, czuję, że muszę podziękować całej rodzinie Hubnerów, całym pokoleniu tej rodziny za uratowanie. Gdyby nie ta rodzina, nie byłoby mnie dzisiaj przy życiu i gdyby odkryto, że rodzina ta ukrywała mnie, także i oni zginęliby.
Tak ta mała, uratowana dziewczynka dała początek następnym pokoleniom w szczęśliwym już świecie, zaistniała wśród nowych ludzi w tym nowym świecie. Dziękuję Ci, mamo, gratulujemy Ci odznaczenia i jesteśmy z Was obojga bardzo, bardzo dumni.
Odznaczenie otrzymali również państwo Karlowie, którzy podczas wojny wychowali dwie żydowskie dziewczynki. Młodsza z nich poznała swoje pochodzenie dopiero jako dorosła osoba. Kolejni odznaczeni to Julia i Kazimierz Zięcikowie, którzy w latach 1943-44 w swoim gospodarstwie na obrzeżach Tarnopola ukrywali 13-osobową grupę żydowskich uciekinierów z getta. W imieniu dwóch ostatnich małżeństw odznaczenia odebrały ich rodziny.
W gronie Sprawiedliwych wśród Narodów Świata jest obecnie blisko 25 tysięcy ludzi z 49 krajów. Większość z nich, bo blisko 6,5 tysiąca, stanowią Polacy. Dziś na terenie dawnej kopalni węgla kamiennego Gliwice odsłonięto tablicę poświęconą Władysławowi Suleckiemu. W uroczystości upamiętniającej tego gliwiczanina, górnika, a przede wszystkim działacza opozycyjnego w czasach PRL wzięli udział przedstawiciele miasta, świata nauki, kultury i polityki oraz przedstawiciel Kancelarii Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Henryk Wujec.
No to był jeden z zapomnianych dzisiaj, ale najważniejszych opozycjonistów w ówczesnym województwie katowickim na Górnym Śląsku, współpracownik Komitetu Obrony Robotników, Komitetu Samoobrony Społecznej, KOR, jeden ze współpracowników najważniejszego wówczas, jednego z najważniejszych pism niezależnych ukazujących się w skali ogólnokrajowej, jakim był dwutygodnik Robotnik, oraz współzałożyciel wraz z Kazimierzem Świtoniem w lutym 1978 roku Wolnych Związków Zawodowych w Katowicach. To była pierwsza niezależna od władz organizacja związkowa, która powstała. Jej założyciele byli w sposób nieprawdopodobny prześladowani, szykanowani, represjonowani, także rozwinięcie tej działalności było bardzo trudne, ale musimy pamiętać, że właśnie jednym z współzałożycieli był Władysław Sulecki, górnik kopalni Gliwice, mieszkaniec Gliwic, zmuszony różnymi metodami, bardzo niejednokrotnie perfidnymi przez władzę, przez ówczesną Służbę Bezpieczeństwa do opuszczenia wraz z rodziną kraju w roku 1979. Po wyjeździe Suleckiego opozycja straciła jednego z najbardziej oddanych działaczy. Można zaryzykować stwierdzenie, że poza Kazimierzem Świtoniem między rokiem 1977 a 80 Władysław Sulecki był jedną z najbardziej represjonowanych i prześladowanych przez system osób na Górnym Śląsku. Działania takie, jakie prowadził również Kazimierz Świtoń i ludzie im podobni, to były działania prekursorskie, które później przyczyniły się niejako, dały podwaliny pod powstanie Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność w roku 1980. Jak wszyscy wiemy, znajdowała się tutaj kopalnia Gliwice, której długoletnim, ponad 20-letnim pracownikiem, górnikiem dołowym, człowiekiem, który tutaj przepracował kilkadziesiąt lat swojego życia, był właśnie Władysław Sulecki. Dlatego tutaj. Myślę, że to jest odpowiednie miejsce, chociażby ze względu na rewitalizację tego miejsca i zupełnie pewną zmianę jego przeznaczenia dzisiaj, aby ta tablica po prostu przypominała postać tego opozycjonisty.
Długo oczekiwana inauguracja sezonu futsalowego w Gliwicach już jutro. W środę 8 października GAF Jasna Gliwice zmierzy się z Red Devils Chojnice. Przypomnijmy, że to spotkanie miało odbyć się 27 września. Zostało przełożone, ponieważ na krótko przed planowanym spotkaniem w wypadku samochodowym zginął bramkarz zespołu z Chojnic Michał Papierkiewicz. Zaległy mecz odbędzie się o 19:30 w hali przy ulicy Jasnej. W dzisiejszych wiadomościach to już wszystko. Żegnam się z Państwem i zapraszam jeszcze na prognozę pogody, którą przygotował Jakub Lenartowicz, i na kolejne wydanie wiadomości. Jutro o tej samej porze. Można będzie je zobaczyć w sieci kablowej Imperium Telecom i na stronie tvimperium.pl.